Tondera, Andrzej Chudy i inni.
Za chwilę Sonic Boom w TeleTOON Plus.
Dzień doberek.
Hej dzieciaki! Czy wiecie, że na waszym ulubionym kanale czeka na was mnóstwo ekscytujących przygód? Fantastyczne animacje, które przeniosą was w magiczny świat wyobraźni.
Tak, zgadzam się z nim! Iha! I mam coś wielkiego, co trzymałem w zanadrzu.
A superbohaterowie uczą nas odwagi.
Ostro. Nie gadać podczas występu!
Przygotujcie się na śmiech, zabawę i niezapomniane chwile.
No to doskonale.
Nie przegapcie przygód swoich ulubionych bohaterów w TeleTOON Plus.
L O L Surprise Fairies! Skąd wróżki L O L mają skrzydełka? Od ciebie! Stwórz tak barwne sny. Wyjątkowe, tak jak ty. L O L Surprise Fairies. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Wszystko, o czym marzysz, zaczyna się od pierwszego kroku. Pisz własną historię. Krok po kroku. Nowa kolekcja Adidas w Deichmann. Polecam. Natalia Schroeder.
Kręcimy reklamę. mister Beast Labs Worms w wersji atomowej. Stworzyliśmy kolekcję zwariowanych figurek. Wymieszaj z wodą, potrząśnij, odkryj mini bestie. mister Beast Labs Worms minifigurki tylko od Cobi.
Napięty grafik? Musisz się spieszyć? Daj sobie chwilę i powdychaj intensywny zapach Lenor Perfume Therapy, stworzony z wykorzystaniem technologii olejków zapachowych. Zrób sobie przerwę w trakcie codziennych zajęć, by powdychać ten niezwykły zapach, który zostanie z Tobą aż do końca dnia. Lenor Perfume Therapy. Świeżość trwająca trzy razy dłużej. Użyj perełek zapachowych Lenor, które z płynem do płukania
Ubierać w ciepłe dni? Stylowo czy przewiewnie? Mój hit cenowy to koszule lub shorty z dodatkiem lnu. Dla dzieci już od dwudziestu złotych, a dla dorosłych od trzydziestu złotych. Styl tak jak chcę. Pepco, pokochaj niskie ceny.
Tak się czujecie, gdy wypożyczacie kampera i spełniacie marzenia o wspólnej przygodzie. W oszczędzaniu na przygody pomoże Santander. sześć procent na koncie multioszczędnościowym. Santander Bank Polska pomaga w ważnych dla Ciebie sprawach.
Czy korzysta pan z usług Bociana?
Tak, bo to polska firma.
Każdy korzysta.
Od dwudziestu pięciu lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
Persil.
Mamusia w nowej sukience. O nie.
Persil Discs Expert Stain Removal stworzony dla Ciebie z naszą najlepszą formułą do usuwania plam. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak barierki balkonu? Że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Okres jest częścią sportu. I wcale nie musi eliminować cię z gry. Wypróbuj nowy Always Platinum i zyskaj do stu procent ochrony przed przeciekaniem. Szybsze wchłanianie, czysta powłoczka i wyjątkowa miękkość. Teraz możesz się skupić na wygranej. To nowy okres. Always.
Vivigo. Klikasz i pożyczasz. Nawet cztery tysiące. R R S O zero procent.
Nawet nasza mistrzyni. Ola Mirosław. Potrzebuję czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.